Cześć. Witam Was na mojej prezentacji o niezbyt clickbaitowym tytule Marka osobista lidera na LinkedInie, ale obiecuję, że zaraz będzie dużo ciekawiej. Jednak na początek mam dla Was złą i dobrą wiadomość. Zła wiadomość jest taka, że nikogo tak naprawdę nie obchodzi Wasz produkt, Wasza usługa i to całe Wasze liderowanie. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że wszystkich obchodzą ludzie, że ludzi obchodzą ludzie, czyli to, jacy jesteście i jak się prezentujecie na LinkedInie. Dodatkowym utrudnieniem tej dobrej i złej wiadomości jest to, że to, jak się prezentujecie na LinkedInie i to, co ludzie widzą, może realnie wpłynąć na to, jak będzie odbierany wasz produkt, wasza usługa i to całe wasze liderowanie. I żeby to udowodnić, zaproponuję Wam teraz pewną zabawę. Chciałabym, żebyście napisali na czacie osobę, imię i nazwisko osoby, która kojarzy Wam się z słabą marką osobistą i słabą mam na myśli nie, że mocno wypromowaną, ale taką, wiecie, słaby PR i dobrym produktem, czyli produkt, usługa jest ok, jest fajna, jakościowa, a ta osoba niekoniecznie. I to jest ćwiczenie, które prowadzę na swoich szkoleniach i zawsze prowadzi do ciekawych wniosków. Zaraz zobaczycie moją propozycję, zobaczymy, czy się zgadzamy. Ten pan, jeżeli komuś muszę go przedstawić, jest to Elon Musk, szef Tesli, szef obecnie Xa, czyli poprzedniego Twittera i wielu innych rzeczy. Człowiek, który zrewolucjonizował na przykład płatności internetowe, czyli zrobił dużo fajnych, jakościowych produktów, oprócz tego Twittera, ale jednak, jeżeli się zastanowimy nad tym, jak teraz prezentuje się na świecie i jaką ma markę osobistą, to nie jest ona zbyt dobra i nie jest ona, nie pomaga mu w rozwijaniu tych biznesów. Jestem bardzo ciekawa, czy któryś z Was napisało właśnie jego. Teraz będzie trochę trudniej i bardziej kontrowersyjnie, czyli marka osobista stojąca za produktem, usługą, liderowaniem nie jest dobra i produkt też nie jest dobry, bądź stracił z powodu działań tej osoby. Chwila dla Was, żeby napisać, kto to może być.
I ja tutaj zagrałam bezpiecznie, napisałam politycy ze znakiem zapytania, bo to często pada w odpowiedzi na tą konkretną kategorię. Pojawiały się tu bardzo różne rzeczy. Na przykład pojawił się tu zbrodniarz wojenny, który niedawno wywołał wojnę u naszych sąsiadów. Pojawił się też tutaj kiedyś Michael Jackson, którego działania, domniemane działania spowodowały, że jego muzyki nie puszcza się w niektórych stacjach radiowych, a nawet w niektórych państwach. I to jest dowód na to, że działania osoby mogą zniszczyć nawet bardzo mocno zbudowaną markę osobistą, jeżeli oczywiście się przegnie. I w tej kategorii nie chcemy być. Teraz kolejna, już trochę przyjemniejsza. Produkt, usługa jest taka, okej, może być, ale pewnie zdecydowałabym się na coś lepszej jakości, ale osoba bądź ludzie, którzy za nią stoją, są fajni, ja ich lubię. Chwila dla Was. Ja sobie wyobrażam, że na tym czacie się teraz pojawia mnóstwo tych odpowiedzi. Moja propozycja: reprezentacja Polski w piłce nożnej. Dlaczego oni? Bo ich poziom na pewno nie jest światowy, ale my, jako naród, mamy nie jedną, a dwie piosenki, które śpiewamy, kiedy przegrają. Jeżeli jest to turniej jakiś wielki, powiedzmy, że Mistrzostwa Świata, no to śpiewamy już za 4 lata, już za 4 lata, Polska będzie mistrzem świata. Jeżeli jest to każdy inny mecz, śpiewamy nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało. I tak ciągle. Mimo że nie dają nam powodów, żeby myśleć, że będą lepiej grać, to mamy do nich sympatię i traktujemy tą reprezentację dużo lepiej niż wyniki, które osiąga. I teraz najlepsza kategoria, ta, do której wszyscy dążymy, czyli marka osobista jest mocna, produkt, usługa, liderowanie jest mocne, jakościowe i wręcz można odnieść wrażenie, że marka osobista powoduje, że ten produkt, usługa bądź możliwości z nią związane się rozwijają. I czy pójdę na łatwiznę i sięgnę po najniżej wiszący owoc możliwy? Tak, jestem leniwa. Oczywiście Iga Świątek jest doskonałym przykładem. Mam nadzieję, że pisaliście swoje na czacie, bo o to nie poprosiłam, ale widząc to, jak się rozwija kariera Igi, niezwiązana wyłącznie z tenisem, pokazuje, że mocna marka osobista pozwoli szybować w kosmos. Więc tak, ta część mojej prezentacji miała Wam pokazać, że realne działania osoby mogą wpłynąć na to, jak jest odbierany produkt, który tak docelowo, mówiłam na początku, nikogo nie interesuje, ale interesują innych Wy i to, co robicie w mediach społecznościowych i na LinkedInie przede wszystkim, więc tak to jest, że warto się skupić na tym, jak się prezentujemy. I żadnej prezentacji o personal brandingu, o marce osobistej nie może być bez tego pana. To jest Jeff Bezos, też jeden z najbogatszych ludzi świata, podobnie jak Elon Musk. I on stworzył taką obiegową definicję marki osobistej, czyli to jest to, co ludzie o nas mówią, kiedy nie ma nas w pomieszczeniu. I być może te parę lat temu, kiedy Jeff to mówił, to była definicja, która powinna nam wystarczać, ale w kontekście bycia liderem w 2024 roku ona już nie wystarcza. Bo tak naprawdę, czy którekolwiek z Was obchodzi, co ktoś powie, kiedy wyjdziecie z pomieszczenia? Fajne buty, miły chłopak, albo wręcz odwrotnie. Nie chcemy tego wiedzieć, bo to w żaden sposób nie wpływa na realizację naszych celów biznesowych. I obecność lidera na LinkedInie jest właśnie tym, że poprzez swoją widoczność realizujemy cele biznesowe. I to jest moja nowa definicja marki osobistej dla lidera i liderki na LinkedInie. Czyli LinkedIn i obecność wasza na nim ma realizować wasze cele biznesowe. Jakie to mogą być cele? Ja wyróżniam trzy grupy i zaraz każdy z nich osobno omówię, podając przykłady z życia. Będą to przykłady zazwyczaj z HR-ów i z nowych technologii, dlatego że ci ludzie, mam wrażenie, najszybciej implementują zmiany, najszybciej reagują na to, co trzeba robić. Nowa definicja marki osobistej dla Was. I teraz pierwszy cel, który często mają liderzy i liderki na LinkedInie, to BossBranding. BossBranding jest mocnym tematem tegorocznej, tej edycji LLV, jest cały panel na ten temat. Mam nadzieję, że to, co dzisiaj powiem, też zostanie wykorzystane jako amunicja w tym panelu. I BossBranding to jest działanie top managementu, a wręcz CEOs, prezesów i prezesek, żeby realizować cele biznesowe firmy, pozyskiwać klientów, pozyskiwać kandydatów i kandydatki do pracy i wszystkie inne działania biznesowe. I przy każdym z tych celów pokażę Wam taką tabelkę z Algorithm Insights 2024. Super raport, ja go bardzo lubię, w którym zebrano różne działania algorytmu i zanalizowano go, żeby wiedzieć, co najlepiej działa. I zhighlightowałam Wam tutaj, że przy boss brandingu według mnie najlepiej sprawdzają się posty o osobistych historiach, personal storytelling, z eventów i employer brandingowe, żeby pokazać lidera jako pracodawcę. Tutaj w zielonej kolumnie macie, jakich używać formatów. Wiadomo, oczywiście na pewno ktoś inny będzie o tym mówił więcej, że miksowanie formatów jest dobrym rozwiązaniem na LinkedInie, ale dostosowanie odpowiedniego formatu do realizowanego celu też jest tym, co robi dobry lider, by zrealizować swoją definicję marki osobistej. I okej, i te przykłady. Pierwszym moim przykładem jest Piotrek Nowosielski z Just Join IT, który jest bardzo aktywny na LinkedInie, bardzo dużo opisuje o tym, jak działa firma, jakie sukcesy odnosi i zobaczycie, że każda osoba, którą będę tutaj prezentowała, będzie to robić, ale w inny sposób. Piotrek używa nawet takiego swojego hashtaga człap, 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 dlatego że Just Join wyróżnia się tym, że nie jest startupem, który jest fundowany przez fundusz inwestycyjny, tylko są bootstrapem, który do wszystkiego dochodzi własnymi pieniędzmi i zdobytymi pieniędzmi przez swoje działania biznesowe. Więc można zobaczyć, jak ten człap, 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 krok, krok, krok zrobili, żeby być tam, gdzie są. Piotrek w ogóle nie boi się pokazywać twarzy, jest dużo filmików z jego udziałem. Są różne zdjęcia z wydarzeń, jest też sporo kontrowersyjnych treści dotyczących tego, jak prowadzić biznes i jak traktować swój zespół w kontekście tego czy ostatniego na przykład posta, który nie miał nawet zdjęcia, a jest tam ponad 700 reakcji dotyczącego tego, czy zespół to rodzina, czy nie. Więc dobre spojrzenie na to, jak tworzyć biznes, jak pokazywać swoje sukcesy i jak też pokazywać, że Just Join jest dobrym miejscem do pracy. Kolejnym przykładem będzie nikt inny jak Sharebee'owy Marcin Sokołowski. Ale ze mnie Lizus, prawda? Ale w ogóle się tego nie wstydzę. Robię to z dumą i mam nadzieję, że teraz będę już na każdym LLV do końca świata. Sharebee, firma, która zajmuje się employee advocacy, social sellingiem, więc dobry vibe jest dobry. I Marcin dokładnie to robi. Jeżeli zobaczycie posty, które tutaj linkuję, mamy imprezy integracyjne, pokazywanie swoich ludzi. Nie wiem, czy można lepiej pokazywać umiemy w social advocacy niż pokazywaniem własnej firmy, która to robi. Mamy też Marcina na Leniwcach HR z bandą cieszących się ludzi, czyli jest fajnie. No i mamy też onboarding nowego klienta, witamy w Ulu. I chciałabym się przy tym zatrzymać. Zobaczcie, jesteśmy dorosłymi ludźmi w środowisku biznesowym, a mówimy o innych dorosłych ludziach w środowisku biznesowym, pszczoły z Sharebee. Każdy z nas to robi, jesteśmy uczestnikami na konferencji, którą organizują, więc zobaczcie, jak employer branding Marcina i w ogóle wszystkich pszczół nam wszedł. Drugim celem liderów i liderek na LinkedInie jest pokazanie swojej eksperckości. Pokazanie eksperckości robimy przez pokazywanie jej, <laughs> czyli thought leadership, pokazanie swojego udziału w eventach i pokazanie i dzielenie się wiedzą taką po prostu postami merytorycznymi komentującymi rynek. I realizując ten cel, monetyzujemy swoją wiedzę. Jesteśmy zapraszani na konferencje, jesteśmy zapraszani na wydarzenia, sami organizujemy je, w jakiś sposób ta nasza wiedza się tutaj mieli. I przykładem, moim zdaniem, królowej speakerek, uczestniczek konferencji polskiego LinkedIna jest Róża Szafranek, CEO HR Hints i drugiej firmy, której nazwy nigdy nie mogę wypowiedzieć, ale Róża na pewno mi wybaczy. I jak wejdziecie na Róży profil, zobaczycie, że nawet w banerze Róża ma napisane, że jest keynote speaker, czyli od początku, jakby podprogowo zaznacza, że słuchajcie, zapraszajcie mnie na wydarzenia, bo ja potrafię mówić. I jak widzicie w tych postach, które przytaczam, Róża pokazuje, że była na eventach, pokazuje, że będzie na eventach. Sama organizuje dużo webinarów, ma własny podcast, w którym dzieli się wiedzą branżową i przeplata też te posty wizerunkowe po prostu informacjami, dzieleniem się wiedzy, kontentem tym edukacyjnym. Innym przykładem bardzo dobrego boss brandingu jest Natalia Bogdan, oczywiście znowu HR-y i jeszcze imienniczka do tego. Natalia, która zresztą też na LLV w tym roku wystąpi, robi to świetnie i robi to bardzo lekko. U Natalii mamy mnóstwo filmików edukacyjnych pokazujących, jak to jest być rekruterem albo rekruterką. Mamy dużo plików, tych PDF-ów dokumentowych, tych karuzel LinkedInowych, które teraz są bardzo popularne i które każdy slajd jest osobną informacją na dany temat i pozwala oszczędzić znaki i też trochę ładniej to zaprezentować. Oraz są wydarzenia, w których Natalia bierze udział jako prelegentka, ale czy też webinary, występy i tego typu rzeczy, ale też jej własny content, podobnie jak to było u Róży. Co jeszcze jest warte zobaczenia u Natalii, to to, że prawie co tydzień znajdziemy jakiś post o tym, co się wydarzyło w jej zespole, kto miał urodziny, kto miał rocznicę, kto właśnie wraca, kto z macierzyńskiego, kto właśnie został zatrudniony. Cały czas Natalia podkreśla, że jest kierowniczką, prezeską jakiegoś zespołu, co doskonale wpisuje się w realizowanie jej celów biznesowych, bo jest agencją rekrutacyjną i swoim zespołem również pokazuje, że potrafi to robić. Trzecim przykładem, i myślę, że takim, który jest najcenniejszy dla największej liczby osób, jest ten personal branding jakby wewnętrzny, czyli chcemy awansować w obrębie swojej organizacji, bądź chcemy awansować do jakiejś innej organizacji na wyższe stanowisko. I żeby to zrobić, możemy znów używać personal storytellingu, thought leadership, educational content i industry-related content. Podobne rzeczy, jak były przy poprzednim, ale bardziej kładziemy nacisk na chwaliposty, o czym zaraz będzie więcej, a mniej trochę na inne rzeczy. I osoby, które teraz Wam zaprezentuję, ja je sobie wyszukałam ze swojej sieci. Nie znam ich za dobrze, nie wiem, czy zmieniają pracę, zakładam, że nie, bo jedno i drugie ma fajną pracę, ale chciałam Wam pokazać coś, co robią dobrze. Bo jedną z rzeczy, których tutaj nie ma w tej tabelce, a jest niezbędna do tego, żeby mieć Szansę awansować i pokazać się na zewnątrz, ale też wewnątrz, jest dobrze zbudowany profil. I pokazuję Wam profil Izy Klat z Prowly, która to ma doskonale zrobiony profil liderski. Mamy fajny baner w tle, który mówi nam o firmie, mamy dobrze zrobiony nagłówek. W sekcji o mnie Iza opisuje to, co potrafi, ale opisuje to tak jako odpowiedź na potrzebę rynku. I potem mamy wszystkie po kolei sekcje uzupełnione, bo nie wystarczy tylko doświadczenie i wykształcenie, ale mamy doświadczenie i wykształcenie z opisami, potem projekty, wolontariaty, umiejętności, też posegregowane od najważniejszych do mniej istotnych. Są rekomendacje, kursy, języki, organizacje i jest też aktywność. Iza akurat nie publikuje dużo, ale widać, że publikuje, jak ma coś do powiedzenia i wtedy tych reakcji jest bardzo dużo. Więc jeżeli zależy Wam na awansie, dobrze zoptymalizowany, dobrze uzupełniony profil to jest to, co warto zrobić. Drugim przykładem jest Lech Wikaryjczyk z No Fluff Jobs i też absolutny ekspert w swojej dziedzinie. On jest head of marketing tamże i u niego mamy tak, posty branżowe, posty networkingowe pokazujące, że jest częścią tej społeczności. Na przykład jeden z nich opowiada o tym, jak inne osoby dostały marketingowe nagrody i dlaczego mu się to podobało. Są też oczywiście chwali posty, to ten środkowy, gdzie Lech wspomina tą kampanię o widełkach, która takim szerokim echem się odbiła i odbija nadal w mediach społecznościowych i nie tylko. No i też czasem Lech oddaje głos innym ekspertom i ekspertkom, tutaj akurat mojej ulubionej Janinie Bąk, która opowiada o stereotypach płciowych w raporcie dotyczących kobiet w IT. I to pokazuje też, że Lech wie, co się dzieje w branży, wie, co się dzieje na rynku, jest bardzo w środku tego. No i na koniec jest moja wielka twarz, w której, żeby Wam przypomnieć, że posty z twarzą nadal niesie najlepiej i że jest to takie swoiste logo lidera, żeby się pokazywać, więc pamiętajcie o tym. Pamiętajcie o tym, że wasza definicja marki osobistej to jest cel, który ona ma dla was zrealizować i być może to będzie właśnie BossBranding, żeby produkt, usługa czy cokolwiek innego szło lepiej. Być może będzie to światowa sława lub ostatecznie awans wewnątrz organizacji, objęcie większego zespołu albo wyjście poza firmę. Biegnę na czat zobaczyć, co pisaliście w ramach mojego ćwiczenia. Też jestem ciekawa pomysłów i pytań. Dziękuję.